Katar, zatkany nos, gorączka. Jeśli nie chcesz, by grypa wpakowała cię do łóżka, ratuj się. By zwalczyć pierwsze objawy przeziębienia i grypy, weź Fervex, wieloskładnikowy lek w postaci ciepłego napoju. Dostępny też jako Fervex Junior dla dzieci od 6 lat. Grypa cię nie weźmie, gdy Fervex weźmiesz.
Wiemy na pewno, że chleb tostowy Schulstad jest kwadratowy, daje się przyrządzić w lot, wytrzymuje duże obciążenia, wysokie, niskie temperatury, a nawet głośną muzykę. Nie traci przy tym nic ze swej świeżości, aż do ostatniej kromki. Wiemy to na pewno, bo chleb Schulstad jest codziennie tostowany, testowany w milionach polskich domów. Schulstad, niezwykły chleb powszedni.
Nowość. W Idei Optimie najtańszy abonament już za 29,99 zł netto. Nowa Idea Optima to idealny zasięg w całej Polsce.
Żyjesz zbyt szybko, za dużo pracujesz i często zapominasz, czego potrzebuje twój organizm. Właśnie dlatego jest Centrum. Kompletne od A do Z każdego dnia.
Discovery Channel. Fantastyczne odkrycia, niezwykłe zjawiska, niesamowite historie. Pełny pakiet programowy tylko 25 zł miesięcznie. To najtańsza oferta na rynku. Zadzwoń i zamów dekoder Polsatu.
Program Hot Chat 2001, jedyny w Polsce, w którym na żywo i bezpośrednio możecie za pomocą strony internetowej zadawać pytania znanym politykom.
Wejdź na stronę www.tv4.pl i weź udział w czacie. Za pomocą internetu możesz sam zadawać pytania gościom studia.
W cywilizowanym świecie brak dostępu do internetu jest wskaźnikiem ubóstwa.
Żadne istotne pytanie nie pozostanie bez odpowiedzi.
Co z bezrobociem? To jest bardzo palący problem.
Politycy, przedstawiciele świata kultury i biznesu, wszyscy, na których skupia się zainteresowanie świata.
Hot Chat 2001.
Nie boimy się żadnych tematów. Siatkówka w TV4. We wtorek o 18:00 zapraszamy na transmisję z rozgrywek siatkarskiej Ligi Mistrzów. Mostostal Azoty Kędzierzyn-Koźle pod wodzą Waldemara Wspaniałego podejmie w Opolu we własnej hali mistrza Grecji zespół Olympiakos Pireus. Na te wielkie sportowe emocje zapraszamy do czwórki we wtorek o 18:00. Mostostal Azoty Kędzierzyn-Koźle, Olympiakos Pireus.
Fundacja Polsat Dzieciom ma już 5 lat. Powstała po to, żeby ratować zdrowie i życie dzieci. Do dziś fundacja przekazała na cele statutowe blisko 30 milionów złotych. Ma już ponad 2000 podopiecznych i ta liczba ciągle rośnie. Jeżeli chcesz pomóc chorym dzieciom, weź udział w naszym konkursie, z którego wpływy firma Teleaudio przekaże na konto Fundacji Polsat. Wyślij SMS-a pod numer 7843, wpisz tak lub nie, udzielając prawidłowej odpowiedzi na pytanie. Czy nazwa corocznej akcji organizowanej przez Fundację Polsat to Podaruj dzieciom słońce? Każdy, kto prawidłowo odpowie na pytanie, zostanie zakwalifikowany do dalszej gry. W konkursie można wygrać zestaw kina domowego, odtwarzacz DVD z możliwością odtwarzania płyt CD i MP3, wielofunkcyjny wzmacniacz z kompletem głośników przystosowanym do pracy w systemie kina domowego oraz trzyroczne prenumeraty Kuriera TV wraz z zestawem upominków. Pamiętaj, to ilu jeszcze dzieciom uda się pomóc, zależy od nas wszystkich. Szczegóły konkursu w gazecie Telewizji Polsat.